Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku Piratów z Karaibów. Dawno już ich nie nagrywałem, więc pomyślałem, że to najwyższa pora. Dobra, naszą misją jest zdobycie statku, który przewozi amunicję zapewne, pokazując dokument, który zdobyliśmy nadzorcy portu. Ale póki co zwiedzamy sobie to piękne miejsce, czyli Falaise de Fleur, gdzie jesteśmy. Nie wiem wciąż, czy to dobrze wymawiam. O.
Once made the
Zobaczmy, tu coś było. Leżało coś. dwieście pięćdziesiąt sztuk złota. I tutaj mamy stocznię. Szybko okradnę, nie ma niczego, dobra.
Your ship is, um, how you say, uh,
Jakaś praca? Nie ma żadnej pracy. Ja chyba byłem już w tej stoczni, nie? Naprawiałem statek. Ale jeśli dobrze pamiętam, jaki on tu miał. Tak, chyba już tu byłem, matko. Gdzie jeszcze nie byłem? A no tak, chciałem sprzedać coś komuś.
Come, look around. We have it all.
Sprzedać niepotrzebne rzeczy, zobaczmy. Ha, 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 ha. Co my tu mamy? Dużą perłę sprzedamy. Dwie aż mieliśmy. Szmaragd. Małą perłę. Ale kasy. Jakiś dzban rytualny. Szafir. I mamy te dokumenty. Okej, żadnych lepszych broni tu chyba nie ma nikt. piętnaście, dwadzieścia, piętnaście, pięć. piętnaście, dwadzieścia, piętnaście, pięć. A to ma... To ma lepszy blok, więc to sobie zostawię.
Come, sir. I have everything you need.
Quality and service are yours.
Tutaj jest... Chodźmy szybko do tawerny. Wiem, że mogę użyć szybkiej podróży, ale za pierwszym razem zawsze podziwiam miasto.
So, now that we here.
Zagrać kapitan. Nie, nie zapłacę ci nic. Nowych żeglarzy.
Set your heart on fire.
Napełnimy żeglarzy. Nie chcę pokoju. Okej, no. Potrzebuję pracy. Nie ma pracy. Nie ma pracy dla ludzi z, moich wykrz- z moim wykształceniem. Wykształceniem pirata z Karaibów. Tutaj mamy kościół. A w kościele
Bless you, mon capitaine.
Co ja nie, nie mogę być chamski? Mogę się wyspowiadać? Jak sprawy parafii? Wszystko w porządku. Co ojciec mówi? Czyżby był ktoś, kto nie chodzi do kościoła? Nie można jej do przykre, ojcze. Być może warto z nią porozmawiać. Próbowałem wiele razy. Mógłbym spróbować. Okej, misja to misja. Zawsze tak samo.
Blessing, mon capitaine.
Mogę się wyspowiadać? Proszę, da, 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 da. Łupiłem statki, posłałem na dno. Nie, nie posłałem żadnego na dno. No, zabijałem trochę. Tak, nie zabijałem Francuzów. Spadaj, pójdę do innego kościoła. <clears throat> Tak mnie traktować. Toż to chamstwo. O, cmentarz, można wchodzić. Tu można wchodzić na cmentarz. I co? Niczego na cmentarzu nie ma. Dobrze, tutaj jest house. Ha, jest coś. Co to jest? A, leczy trucizn. Przestraszyłeś mnie, gościu.
Eve too, scallywag.
Wynocha! Już wychodzę, nie ma powodu do krzyku. Tylko przypadkowo zabrałem ci twoją miksturę. Nie masz się o co gniewać. Nie masz się o co gniewać. Okej. Nie wchodzę już do domów.
Move along, garçon.
Francuzi, tak? A, jest jeszcze druga część tego miasta. No, tylko się... O, to tu jest lichwiarz. Okej, więc możemy sobie wpaść tutaj do tego wielkiego zamczyska. Zamknięte. Nie możecie mnie wpuścić?
Uniform, oui. The mademoiselles all love the uniform.
Czemu rumu? Ech, ci ludzie. Nie mogę nawet wejść. Tu są lochy? Nie, nie ma lochów. Okej, to szybko przechodzimy do drugiej części. Tak. Ja taki już jestem.
Come, sir.
Bardzo lubię robić rozpoznanie. To mi się przydaje. Nie poruszasz to się jakoś dziwnie? Wchodzi i ta.
Hmm, ta część miasta jest bardziej przyjemna. O, sklep jest. W porządku, może tutaj dostaniemy... Wow, ładny sklep. Cześć.
Honor our establishment, Captain.
Pokaż mi swój towar. To masz ciekawego na składzie, powiedz mi. Długi pistolet, tak? Na razie nie, nie używam pistoletu często.
You have gold, we have what you need.
Interes. Eee, tak, muszę jakoś zarobić na nowy statek, bo żadnych misji zrobić nie mogę. Tu, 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 tu. Tu są domki. Domki, domki, domki. Domki. Tutaj mamy też domek. I jeszcze kolejna część. U człowieku, to miasto jest duże. Podziwiajcie, jakie to piękne miasto. Bardzo przyjemna dla oka jest ta grafika tutaj. A to też jednak był house. Skoro już tu jestem, to... A, patrzcie państwo, perła! Jestem geniuszem zła. Serio nie umiesz zeskoczyć z takiej wysokości? Eee, ty, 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 Natanielu, ty. Tutaj patrzałem tak. Kolejny house. Kolejny house. Mexicano. Zamknięte. Może nawet i dobrze. Kolejny house. Jakie zabawne mury. Okej, Rysiu, chodź. Czy tam Borysie. Ryś czy Boryś. Plaża. Port czy plaża? Cześć.
Please, get on with it, monsieur.
Nie, nie wstępuję do żadnej armii. My tu mamy. Nie pamiętam tego miejsca. Ale fajnie. Cześć, mogę z wami pogadać?
Ah, allô, mon ami.
Wziąłem cię za kogoś innego, a ty?
Pardonnez-moi, capitaine.
Ładnie.
French quality and service are yours.
O, tu jest jakieś tajne przejście. Port? Jak ja tu? O rany, ale fajnie, można wszystko okrążyć. <laughs> Czyli wiemy już, jak fajnie Falaise de Flore wygląda.
French quality and service are yours, monsieur.
Idziemy do naszego Headport House'u, czyli głowy portu, czyli nadzorcy.
Oui, monsieur.
No to nie Hawk ze statku Victorii, jeśli się nie mylę. Nie, nie myli się pan, ale skąd pan to wie? Wiedzieć wszystko o wszystkich to mój zawód. Nawiasem mówiąc, nazywam się ble ble ble. Miło poznać. Informacje o mieście. Nie.
Oui, monsieur.
O.
You wish To speak with me.
A tak, uprzedzono mnie o tym, czy jest pan gotów do wypłynięcia. A tak na marginesie rozmawiam pan z Monsieur Błonem? Jeszcze nie, muszę go dopiero poznać. Powinien tu gdzieś być, w istocie gdy tylko dojdzie pan z nim do porozumienia, może pan stawiać żagle. Nie mam zamiaru niczego kontrolować, mam masę innych zmartwień. I to mi pasuje. Bumem, bumem, bomem, gdzie? U, jak ten czas szybko leci.
Move along, garçon.
<clears throat> Nie z tobą chcę gadać. Ty jesteś bom? Nie. O, ty jesteś.
Oui, monsieur. You wish to speak with me? I have everything you need.
Tak, mam statek. Pan jest Virgil Le Bon.
I have everything you need.
Znasz mnie? Jestem Nathaniel. Mam eskortować twój statek. W końcu ktoś się pojawił. Myślałem, że nigdy to nie nastąpi. Jesteś gotowy do wypłynięcia? W ciągu kilku chwil moi ludzie ładują, zabezpieczają ładunek. Ale zanim dopłyniemy, musi się o tym dowiedzieć nadzorca portu Turpin, ble, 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 już się tym zająłem. Doskonale, ruszajmy. Możemy natychmiast wypływać. Hurray! Co mam zrobić? Coś w dzienniku misji? Nie. Muszę się zająć tym statkiem, tak?
Welcome, guest. What can I help you?
Hmm. Zobaczymy, jak nam tam pójdzie. Może musimy go gdzieś wywieźć na sztorm, coś. See ya. See. Tak, to jest nasz przyjaciel. Możemy wymieniać towary. Zmienić kap... Możemy zmienić kapitana? Nie, nie możemy. Przeładuj żagle, wydaj rozkaz. Okej. To płyniemy gdzieś. Ale dokąd płyniemy, to ja pojęcia nie mam. Wypłyńmy gdzieś w morze. I go zaatakujmy. Przy okazji przy was tu będę. O. Tak, ten statek jest teraz naszym wrogiem. Więc chodź, stateczku. Jesteś blisko. Kurczę, słabą kontrolę mam. Dobra, jednak zróbmy szybkie dopłynięcie. Gdzie jesteś? Tu. Strzelać! Spróbujmy zrobić abordaż, może tak będzie łatwiej. Zwinimy nieco żagle. Podpłyniesz tu? Chodź, podpływaj. Szybko wystrzelam. Musimy zmienić naboje na te kartacze. Spróbuję się przesunąć nieco. Nie będzie abordażu? Jest abordaż, dobra.
A masz. Borys, nie gin mi tylko. No i Borys mi padł. Fuck, dużo ich. Nie zdążyłem. I skończyłem za burtą. I znaleźli mnie w roku dwa tysiące trzynastym. Znaczy moje szczątki. Nie ma tak, jeszcze raz. Musi mi się udać. Mam mikstury leczące, to się nie boję. Borys to niestety cienias. Okej, chodź tu. Robimy inaczej. Atakujemy kartaczami. Zwolnij, zwolnij, walniesz w niego. No i już jest abordaż natychmiastowy. Okej, ja walczę z, chyba z kapitanem, więc jest dobrze. Okej. Używałem mikstury. Już po tobie. Ha! Chyba się udało. Jak tam Borys? Chyba się udało. Szybko sprawdźmy sobie tutaj. Możemy łupić. Tak, tak wygląda abordaż. Mi się bardzo podoba. Teraz chyba możemy nacisnąć spację i przenieść albo do dalszej części abordażu. Albo to już koniec, nie jestem pewien. Szybko spojrzę sobie, co jest w skrzyniach. Okej, starczy. Zapisać nie mogę zapisać. Tak, to było wszystko. Zdobyliśmy piękną barkentynę. Zobaczmy. Jest znacznie lepsza od naszego poprzedniego, więc zamieniamy sobie statki. Towary też wszystkie bierzemy. Tak, z naszego Victory. Do Lugiera. Borys, mianuje cię kapitanem. No jak, jak cię... A, nie posiada zdolności żeglarstwa. I załogę przenosimy całą tutaj. Nikt nie będzie kierował tym statkiem. I tyle. Oj, on zatonął, tak? Został zatopiony i dostaliśmy tysiąc doświadczenia. Kurczę. Szkoda, że nie mogliśmy przydzielić mu żadnego kapitana, byśmy go sprzedali. Ale mamy teraz nowy, piękny statek. Woohoo! W końcu. I zadanie wykonane, tak? Szybki zapis.
Sprawdzę dziennik misji. Misja wykonana. Uhu! Wracamy do Redmond. Naszym nowym stateczkiem. Tam jest Redmond. Tam jest jakiś konke, konke kao. Redmond, gdzie jesteś? Nie mam całego dnia. Spróbujcie mnie teraz dogonić, piraci. Mam nowy statek. Tutaj jest Isla Muelle. Więc to też nie tutaj. No chyba z drugiej strony. Dowezen. To jest blisko. Pamiętam, że tu byłem. Więc chyba tutaj gdzieś. Nie ma tu żadnej pięknej mapy nigdzie. Patrzymy. Jest, tam jest Ox Bay. Szybciej. Płyń. Szybciej. I jest Redmond. Staram się z nikim nie zderzyć. To to Francuzi? Nie, nie Francuzi. Welcome to Redmond. Płyniemy szybko do, do portu. Cumujemy. Borys, jestem z ciebie dumny, przeżyłeś. Też z ciebie jestem dumny, kapitanie. Borys, odezwałeś się. Musiałeś przeżyć ten ciężki szok abordażu, żeby się w końcu do mnie odezwać. Redmond znamy już mniej więcej, więc robimy sobie szybką przejażdżkę do ratusza. Wchodzę jak boss.
I'm not so much a governor as I am an agent of the monarch.
Mam pewną sprawę. Zadanie zostało wykonane. Proszę nie zapomnieć, że powinien się pan do mnie odpowiednio zwracać. Nie jestem przyzwyczajony do takich formalności. Proszę zatem pamiętać, że dopóki służy mi pan, służy pan koronie. Niech to panu nie wyleci z głowy, kapitanie. Tak, sir! Rozumiem, że udało się panu wyeliminować francuską eskadrę. Absolutnie tak, sir. Gdy wypłynął pan, wysłałem innego kapitana do Ox Bay. Odkryli on... Odkrył on dużą jaskinię na wyspie w pobliżu ustronnej plaży. Zamierzam posłać tam garnizon żołnierzy i ukryć ich w jaskini. Gdy będą na miejscu, wykorzystam ich do uwolnienia miasta, w czasie gdy my przeprowadzimy skoordynowany atak z morza i lądu. Dobry plan. Rozsądny plan, nie sądzę, by na moim statku zmieścił się cały oddział, ser. Nie ma takiej potrzeby, kapitanie. Już załatwiłem transport. Pańskim zdaniem będzie strzeżenie okrętu desantowego na jego trasie. Słup Albion, w którym dowodzi kapitan Evan Glover, jest zacumowany w porcie. Evan będzie czekał na pana przy bramie miasta. Rozumiem, w takim razie czas na mnie, ser.
Że poczekać, nie skończyłem. Musi pan eskortować Albion do przystani Greenford na Oxbay. Miejscowy człowiek, lojalny koronie, wskaże panu drogę do jaskini. Następnie przeniknie pan ponownie do Oxbay i znajdzie jednego z naszych agentów ukrytego w mieście. Znowu, strasznie dużo do zapamiętania. Co on zrobi, gdy znajdę agenta? On ma bardzo ważne informacje, dlatego pan musi dopilnować, by przeżył i przekazał je nam. Jak się nazywa ten agent? Tobias. Zdobył kontakty, ble ble ble. Jak pan sobie życzy? Kiedy mogę spodziewać się zapłaty? Oto pańskie złoto, miło mi słyszeć. Ha, ha, ha. I ewoluowaliśmy. Znaczy mamy następny poziom. I okej. Nie, nie mam następnego poziomu? Borys ma następny poziom. Aha, czyli mogę mu zwiększyć tylko to, co ma na jedynce, tak? No to Borysie walka przede wszystkim i abordaż. A co do twoich umiejętności, obronę ci muszę dać lepszą, bo strasznie cię leją. A my już niedługo mamy następny level. A kasy, uhu, piętnaście tysięcy, dziękuję bardzo. Wyjdziemy sobie z Redmond. Jest fajnie, pięknie. I skoczę tylko do tawerny. Zapytać się o pracę. W kości już nie gram.
Fish a clam!
Aha, no tak. Żeby dowerbować sobie ludzi. Mój statek jest w dość dobrym stanie, myślę.
Have a pint with me, old soul. I will gut you.
Hmm. Szukam pracy. O, właśnie ktoś tu jest, kto mnie szuka.
Avast ye scurvy knave!
Podobno szukasz pracy. Chciałbyś ze mną pływać, ile mi zapłacisz? Ładna cena i do... Do Conqueicao Smugglers. Aha, czyli do przemytników, tak? Niech będzie, zgadzam się. Nie dokończyłem, ktoś mi wcześniej powiedział, że szczęście yy, zwiększa nam... Nie, nie zwiększa nam. W sensie, im więcej szczęścia mamy, tym większa szansa... Znaczy, tym mniejsza szansa, że zostaniemy przyłapani podczas przemytu. I pewnie wpływa to też na inne rzeczy, takie jak kości, czy... Bo ja wiem, co tu jeszcze jest. Nic chyba więcej nie ma takiego. Okej, to by było na tyle w tym odcinku. Zakończę go teraz. Trzymajcie się, szczury lądowe. Do zobaczenia.